W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku po raz pierwszy w historii otrzymamy dwa seriale z tego świata Gry o Tron, z tego uniwersum George'a R. R. Martina i ja przyznam szczerze, że dużo bardziej czekam i dużo bardziej jaram się na Rycerza Siedmiu Królestw niż na trzeci sezon Rodu Smoka. No bo nie będę ukrywał, że jednak drugi sezon Rodu Smoka dość mnie mocno rozczarował. W sensie były tam momenty, dobrze się to oglądało, ale jako całość, no niestety nie spełniło to moich oczekiwań, a potem jeszcze dowiedzieliśmy się, że to był tak właściwie sezon ucięty bez końcówki, która tam finalnie miała być. No i to sprawiło, że odbiór taki ogólny, no bo to nie tylko mój, ale ogólnie fanowski był raczej słaby. House of the Dragon jakoś nagród nie pozdobywało. I to był taki cios, bo ten pierwszy sezon był całkiem fajny. Więc na ten trzeci teraz, no czekam tak z umiarkowaną, powiedzmy, ekscytacją, w sensie pewnie gdy będzie bliżej już premiery, gdy będziemy się zbliżać właśnie do tego trzeciego sezonu, to jaranko pewnie gdzieś tam skoczy na odpowiedni poziom, bo to dalej jednak jest Westeros, to dalej jest e, świat Gry o Tron, świat Martina, ale na moment obecny wyżej sobie stawiam właśnie Rycerza Siedmiu Królestw, który zresztą już w styczniu wyląduje na H B O Max. No a skoro jesteśmy już tak blisko tej premiery, bo to zostało za raptem kilka miesięcy, to musiał pojawić się także pierwszy taki pełnoprawny, mięsisty trailer. I ja powiem szczerze, że ten zwiastun, który widzieliśmy, po prostu mnie mocno kupił i to na takich dwóch płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna dotyczy samej estetyki, tego jak to wszystko tam wygląda. W sensie widzę zwiastun Rycerza Siedmiu Królestw i wiem, że jestem w domu. Wiem, że jestem w Westeros, wiem, że to jest stylistyka taka jak w Rodzie Smoka, że to wygląda tak dobrze jak w Grze o Tron, czy we wcześniejszych, czy w późniejszych sezonach. Pod tym względem H B O potrafi po prostu w to fantasy. Zresztą napisałem całkiem niedawno taki post na naszych kanałach, w którym zastanawiam się, no jak to jest, że H B O potrafi oddać ten fantasy świat, potrafi zrobić, żeby on żył, potrafi pokazać dynamikę tego świata, żeby on był bogaty. Także jak spojrzysz, to od razu wiesz, że jesteś uczestnikiem tych wydarzeń, że od razu jesteś właśnie w domu. Widzisz tych bohaterów, widzisz stroje, które nie są ściągnięte prosto z wieszaka, wygładzone, gdzieś tam wyjęte z garderoby, tylko to wszystko wygląda bardzo, bardzo prawdziwie, namacalnie, wiarygodnie i to są dla mnie takie aspekty bardzo ważne. I tak się składa, że mniej więcej w tym samym czasie, co zwiastun Rycerza Siedmiu Królestw, pojawiły się, e, także inne zwiastuny, a właściwie jeden zwiastun, jeśli chodzi o czwarty sezon Wiedźmina, ale wcześniej był też ten taki krótki materiał, e, gdzie widzieliśmy Liama Hemswortha jako nowego Geralta, który walczy z jakąś tam, e, nie strzygą, ale z jakimś upiorem.
Nieważne. I różnica jest po prostu rzucająca na kolana. W Rycerzu Siedmiu Królestw mamy to wszystko, o czym przed chwilą powiedziałem, a w tym czwartym sezonie Wiedźmina, w trailerze mamy generyczność, mamy dokładnie to jedno samo sztampowe fantasy, które widzieliśmy we wcześniejszych Wiedźminach, które widzieliśmy w Rodowodzie Krwi, które widzieliśmy w Rings of Power i pewnie w jeszcze innych kilku produkcjach spod takiego szyldu umownego fantasy robionego przez Netflixa czy Amazona. O, koło, koło czasu też było tak mega generycznie przedstawione, chociaż fabularnie akurat tam dostarczyli, w przeciwieństwie do Wiedźmina. Ale to dalej nie jest ta półka wizualizacji, stylistyki, co H B O i ten świat Martina. No i druga rzecz, na którą zwróciłem po tym zwiastunie uwagę bardzo mocno, to jest fakt, że prawdopodobnie dostaniemy oddanie tego ducha, tego tonu samej opowieści. Bo w tym pierwszym sezonie, jeśli chodzi o Rycerza Siedmiu Królestw, będziemy mieć sportretowane pierwsze opowiadanie z tego właśnie tomu, a więc Wędrowny Rycerz. I patrząc na to, co ten zwiastun nam zaprezentował, to wydaje mi się, że twórcy doskonale zrozumieli, o czym jest to opowiadanie, jaki ma ton, jaki ma ciężar gatunkowy i że to absolutnie nie będzie po prostu druga Gra o Tron albo drugi Ród Smoka. To będzie coś zupełnie innego i tym bardziej na ten serial czekam. No a bez wchodzenia w jakieś naprawdę duże, zawiłe spoilery, tu akurat nikt się nie musi obawiać. Mamy tutaj główną postać e, Dunka, który po śmierci swojego pana, a więc rycerza Arlana z Pennytree, e, postanawia zostać takim wędrownym rycerzem, przybiera imię Ser Duncana Wysokiego, no i rusza sobie na turniej do Ashford. Po drodze poznaje chłopca imieniem Jajo i właściwie cała reszta powinna zostać milczeniem, żeby nie psuć niespodzianki. W sensie pewnie jakiś materiał na kanale taki spoilerowy, gdzie będziemy chcieli się wgryźć w fabułę i w to, co w tym wędrownym rycerzu, w tym opowiadaniu się znajduje, ale ten materiał będzie oczywiście stosownie oznaczony i ci, którzy nie, nie czytali, a nie chcą psuć sobie tej zabawy, no to będą mogli ten materiał spokojnie ominąć, a całą resztę zaprosimy do komentarzy i do śledzenia.
Well, gentlemen, you had my curiosity, but now you have my attention.
O, a propos komentarzy i śledzenia, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko pięćdziesięciu tysięcy. Bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję, tym, którzy zaufali nam, którzy są tutaj z nami, którzy dobrze się też bawią, którzy bardzo mocno komentują, angażują się we wszystkie dyskusje. To jest super sprawa, że jakaś tam społeczność wokół kanału się wytworzyła i Ona stale, stale rośnie, także pięć dych już za winklem. Wydaje mi się, że to jest kwestia dni, no najpóźniej tygodni. No ale wracając do Rycerza Siedmiu Królestw, no tu na pewno nie uświadczycie tego wszystkiego, co znamy z Gry o Tron, czyli tych wielkich dworskich, dworskich intryg, tych starć wielkich rodów, wielkich domów Westeros. Nie będzie magii, no bo smoki już nie żyją. Ostatni zmarł dość dawno temu, więc za tym idzie magia także się ulotniła. Nie będzie tej całej takiej dramy o żelazny stołek, prawda? I to zresztą potwierdziła jedna ze współtwórczyń tego serialu. To historia, która nie próbuje być drugą Grą o Tron. Jest lżejsza, bardziej kameralna i właśnie przez to wyjątkowa. Chcemy pokazać inne oblicze Westeros, nie tylko to, które kojarzy się z krwią i stalą. I oczywiście te wszystkie wielkie rody dalej tu są, Targaryenowie i tak dalej, ale oni stanowią tło dla tej fabuły, gdzieś tam ją napędzają, ale sama historia będzie dużo bardziej przy-, przyziemna, dużo bardziej kameralna, właśnie taka lżejsza i ten zwiastun też to sygnalizuje, że tam jest taka lekkość, poczucie humoru. Jest coś zupełnie innego niż te wysoko po prostu takie górskie intrygi Targaryenów, Lannisterów i kogoś tam, ktoś chce rządzić, ktoś robi jakiś mariaż, żeby jego dom zyskał. Nie, nie, to, to gdzieś tam jest w tle, ale będziemy się poruszać w zupełnie innych jakby rejonach. Rejonach, które bardziej właśnie są takie przyziemne, które są związane z tymi prostymi, zwykłymi ludźmi, no jak choćby właśnie Duncan i Jajo, ale to może zostawimy w takim niedopowiedzeniu. Nie każdy serial musi być epicki. Westeros to ogromny świat, w którym jest miejsce nie tylko na wielkie wojny, ale też na małe, osobiste historie. Dunk i Jajo zawsze mieli w sobie coś wyjątkowego i cieszę się, że wreszcie zobaczymy to na ekranie. I ja naprawdę jestem kupiony, bo to będzie trochę taka rycerska, średniowieczna historia, ale osadzona właśnie w tym fantasy wymyślonym świecie Westeros od George'a R. R. Martina. Dostaniemy trochę taką opowieść o tych rycerskich cnotach, o honorze, które się wszystkie te cnoty zderzają właśnie z takimi twardymi realiami e, królestw, e, z twardymi realiami Westeros, takim wiecie, tym brudem i zgnilizną i tymi domami wielkimi i ich przedstawicielami w tle. I że to będzie na tyle kameralna historia, że fajnie zostanie rozpisana właśnie ta relacja i, i to, jak ta chemia się rodzi między Dunkiem i Jajem, i na to czekam. Wiem, że te odcinki będą krótkie i nie będzie ich za dużo, więc to będzie taki mini serial właściwie, Ale to sprawia, że też nie będzie takiej obawy i nie będzie takiej pokusy chyba na twórcach, żeby oni jakoś ten serial przeciągnęli, przegadali. Raczej dostaniemy to wszystko, co w Wędrownym Rycerzu jest zawarte i mam nadzieję, że oczywiście dostaniemy to w wiarygodny i taki fajny sposób. No i oczywiście wiemy, co się w Grze o Tron działo, ale w tej historii także dostaniemy fajną podbudowę dla bohaterów właśnie późniejszych lat, którzy właśnie później odgrywali jakąś rolę w Westeros. E, przedstawiony zostanie też bardzo fajny złoczyńca Aerion Targaryen. Jedna z takich naprawdę ciekawszych postaci do oglądania i to sprawia, że to też nie będzie taki serial, wydaje mi się, jednowymiarowy, że to, co w tle będziemy oglądać, czyli te wielkie rody i tą wielką politykę, to też będzie grało naprawdę dobrze z tym takim przyziemnym traktowaniem naszych postaci, z tymi małymi relacjami, z tymi ma- z tą małą chemią, z tym małym turniejem, chociaż no, turniej oczywiście w Westeros zawsze był dużym wydarzeniem, ale no jak to się ma do tej wielkiej polityki, jak to się ma do tej walki o władzę, no więc tu liczę, że to zostanie świetnie przedstawione. I tak jak mówię, ten trailer dał mi takie poczucie, że ten balans będzie zachowany, że te akcenty będą dobrze rozłożone. Zresztą sam Martin wspominał, że jak już widział te pierwsze odcinki gotowe, że to, to jest to, jak on sobie właśnie Rycerza Siedmiu Królestw, jak to pierwsze opowiadanie sobie wyobrażał. Więc jeśli on jest zadowolony, a przypomnę, że przy Rodzie Smoka bywało różnie, ten jego taki słynny wpis, w którym naprawdę odpiął wrotki i trochę twórców pojechał, no to jest dość pamiętna sprawa. Tu jest zadowolony, a jeśli on jest zadowolony, to wierzę, że to naprawdę zostało dobrze przygotowane. No i jestem ciekaw waszego zdania, jak wy to widzicie. Czy, czy też czekacie, czy bardziej niż na Ród Smoka, a może w ogóle, moim zdaniem naprawdę jest na co czekać. E, jeśli ktoś jeszcze nie wie, czy, czy chciałby, czy nie, to polecam, żeby sobie Rycerza Siedmiu Królestw wziął i to pierwsze przynajmniej opowiadanie przeczytał. To naprawdę zajmie wam, nie wiem, jedno popołudnie, może nawet nie, i będziecie mieli dobry, dobry podkład i będziecie już pewni, że ten serial to jest właśnie coś, co ze świata Gry o Tron, co ze świata Westeros, z uniwersum Martina chcielibyście zobaczyć. Uwierzcie. No, a teraz już nie przeciągam, żegnam się z wami, widzimy się w kolejnych materiałach, pewnie także o Rycerzu Siedmiu Królestw, tak jak już mówiłem, bo jest tu o czym mówić, choć to małe opowiadanie i serial też nie będzie zbyt duży, ale na pewno, na pewno do tego jeszcze na kanale wrócimy. A teraz już nie przeciągam, pamiętajcie, sub, dzwonek, podanie materiału dalej. Jeśli uważacie, że sobie na to zasłużyliśmy, będzie nam bardzo miło i będziemy bardzo zobowiązani. A teraz do zobaczenia i widzimy się niedługo. Cześć!